Dobra, widzowie. Jednak działa. Usuwam film, który przesyłam, że to niby wielki scam. No fakt, jakiś scam to jest, bo przez 16 minut z niewiadomych powodów czekałem na grę i tu mi jeszcze pokazuje. A bo ja chyba wiem, bo to może tak dobiera partyjnie. Dobra, mniejsza o to, ale chociaż mamy event. Tak. No i zniknął. Za minutę rozpoczyna się event. Czyli to jest tak, że na przykład milion graczy doczytuje w jednej kolejce i kolejny milion w drugiej. Rozumiem. O. Dobra. No to widzowie, już odkryliśmy tego tajemnicę. Bo kto grał przed chwilą i no pewnie mu nie wczytało na samym początku, to wie. Więc dla osób, które na przykład no się załamały, bo już wie, przez na przykład dwie czy tam trzy gry im nie działało to, to mówię takim osobom, że po prostu no cierpliwość to mają słabą. No tyle mogę powiedzieć, no. Dolatują.
Dobra, Jones, to tutaj.
Super! Czego ta dwójka...
Niestabilność rośnie, a domek na drzewie tylko pogarsza sprawę.
Dobra.
W porządku, pora zapieczętować wyłom i uwięzić pana demona w krainie duchów.
Oby twoje ulepszenia do urządzenia zadziałały.
To porządny sprzęt.
Dobra. No i wybuchło. Nie.
Dobra, Jones, jeśli masz zamiar coś zrobić, to teraz.
To albo wszystko naprawi, albo wkopie nas na całego.
Dobra. O kurde.
Widzisz? Bułka z masłem.
No chyba nie. I co, i koniec eventu? Nie. A, powiększyłeś tą czarną dziurę. Gratulacje użytkowniku.
Cóż, jest gorzej. O wiele, wiele gorzej.
O kurde. Kraken. On w ogóle był na evencie.
Demon nie może przejąć wyspy.
A! No i zaraz to z nim dostaniemy. No super. Super, że to mówisz wtedy, kiedy nie mogę się ruszyć. Dobra, nie ma opcji, że ja to będę pomijał.
Kang, czy widziałeś kiedyś tak śliniastyczne, piękne macki? Widzę, że przepełnia cię miłość.
Ojeju.
Wielki demonie, pomożemy ci pokonać ludzi. Po czym weźmiemy ślub i będziemy mieli 10 000 ośmiorniczaków.
O, paluszki rybne.
<laughs> Wasza marna broń jest niczym wobec naszych bitewnych kopuł.
Spróbuj tego, robalowy dziwolągu.
Bezczelność!
Ojeju. Gdzie ja nie mogę. A! No! Gratulacje użytkowniku.
Nadziejo, patrz! Odłamek punktu zerowego! Dorwij go, zanim demon zniszczy wyspę jego mocą!
Dobra. O kurde. Teraz się pewnie jakimś cudem przedostaną do świata Simpsonów, jeśli dobrze...
Statek znajduje się w tunelu czasoprzestrzennym do nieznanej rzeczywistości alternatywnej. Rekomenduję maksymalne przerażenie.
<laughs>
Zaraz, zamiast do alternatywnej rzeczywistości trafimy z powrotem do Springfield. Cofnąć się! Kalibracja tuneli czasoprzestrzennych to skomplikowane zadanie.
No ja nie.
Rekalibruj się! Rekalibruj się!
Nie! Musimy wrócić na wyspę!
Springfield!
Wyspa!
Springfield!
Wyspa!
Springfield! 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 Springfield!
No i trafiliście do Springfield.
Springfield!
Wyspa?
Uwaga, nastąpiła konwergencja wielu rzeczywistości. Sugeruję zachwyt w pełnej skali.
Ojej.
Wow, wyspa Springfield. Ha!
Niesamowita! A teraz czas ją podbić! <laughs>
Aha. Ej, tak wygląda ten kierowca busa. The Simpson. Super. A, pieski będą. No to było, już wiadomo było od wieków.
Głupi Flanders.
Granat. No w sumie taka kreskówkowa bajka. Fajnie by było, jeśli będą takie Simpsonowe autka. No super by było. O! <laughs> To będzie crazy sezon, coś czuję. Będzie ta deskorolka. Widziałem o tym. Bananek! Kurde. Kurde, uwielbiam te filmiki, jak on Epic Games pokazał. To jest trailer. Tak, to jest trailer. To jest coś jak kurzące kominy? Tak, to jest coś jak kurzące kominy. A. Fortnite.
Głupi pilot. Pewnie temu prostakowi bez uczuć wyczerpały się baterie.
<laughs>
Homer, w radiu mówią, że jeśli ktoś znajdzie świecący odłamek, ma wezwać policję. To kosmiczny nieokiełznany, potężny i zabójczy przedmiot.
Coś tam, coś tam, potężny bla bla.
O!
I to się nazywa moc. A to ci niespodzianka. No dobra, Homer, zrób to, czego nie robisz w pracy. Skup się.
Aha.
I to się nazywa pilot.
<laughs>
Czy to odłamek? I co ty wyprawiasz z moim salonem?
Ulepszam go, przetestuj kanapę.
O, jest miękka, ale wiesz, że nie lubię obcych technologii.
Marge, z tym pilotem mogę zamienić całe Springfield w raj. Skończyć z paleniem opon, ocalić lokalne dziennikarstwo, zrobić coś super dla wszystkich.
Ale czy potrafisz podejmować dobre decyzje i...
O, zaszalej.
Zachowam ten trik na później, skarbie. <laughs> Ale na razie mam urządzenie, którego nie rozumiem, dyplom z liceum, na który ledwo zasłużyłem i zerową świadomość własnych możliwości. Idę stworzyć prawdziwą nirwanę!
Coś czuję, że on zniszczy mapę Fortnite.
Ha! Dzięki, Homer! Dziękuję, dobry panie.
Syrop czekoladowy? Marzenie strażaka, dzięki, Homer!
Polej mi kufel zmrożonego cukru, Moe. Upiększanie miasta wzmaga pragnienie.
Homer, kiedyś prędzej urwałbym sobie głowę, zanim bym to powiedział, ale to na koszt firmy. To fantastyczne, że mój kibelek ma teraz nieskończone zapasy papieru.
Mam mnóstwo pomysłów. Patrzysz może czasem w niebo i myślisz sobie, skoro księżyc jest z sera, to czy można go roztopić i polać nim wielkie naczosy?
Nie popisuj się za bardzo, stary. Jakieś cwaniaki spoza miasta cię szukają. Mówią, że to odłamko coś tam może być niebezpieczne.
Nie mów im, że tu jestem!
Nie martw się, zająłem ich jednym z twoich ulepszeń.
Hej, te przekąski się ruszają!
Tak, to precle samokarmiące. Otwórz buzię, a same do niej wskoczą.
Smacznego!
Okej. A. I teraz pewnie pokażę nam cudowną czarną dziurę. Początek za 5 godzin. Super. No to nara, widzowie.